Ja jestem Blanka Kapuścińska, należałam do tej samej grupy. Taki był to klub literacki, który powstał w Liceum Kraszewskiego. Były to takie pozalekcyjne zajęcia, na których zebrała się grupka właśnie takich ludzi, pasjonatów literatury, sztuki, kultury. Tam właśnie miałam okazję poznać Stefana. Mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, ale nie wiem, czy to ktoś już powiedział, czy to moja refleksja, że niektórych ludzi bardzo trudno zastąpić. I do takich ludzi należał właśnie Stefan. Mówi, był jednym z niewielu ludzi, których śmierć mnie osobiście dotknęła bardzo tak dotkliwie, głęboko. Bardzo ciężko było mi się z tym pogodzić. Zawsze był pełen życia, werwy, więc ta wiadomość była rzeczywiście takim ogromnym szokiem dla mnie. Zaraz, zresztą nie tylko z powodu śmierci, bardzo często wracam, być może z racji wieku mojego i tak to się już dzieje, że z wiekiem człowiek coraz częściej wraca do wspomnień, cofa się w przeszłość i tak jakby odżywają te dawne lata młodości. Spotykaliśmy się często. To była dla mnie osobiście taka troszeczkę szkoła życia. Więc to była taka grupa, spotykaliśmy się po lekcjach. Byłam wtedy taką dosyć zakompleksioną i nieśmiałą osobą, więc tutaj towarzystwo Stefana, Wieśka i w ogóle cała grupa tych ludzi, to było dla mnie coś takiego niezwykłego. Bardzo dużo się nauczyłam od nich. Naprawdę dużo rzeczy nie wiedziałam. To jakby zaczęłam więcej czytać, interesować się właśnie literaturą, chociaż czytałam zawsze dużo <laughs> przez całe życie od początku. Ale to była dla mnie jakaś taka grupa, która mobilizowała mnie. Dzięki temu po prostu poprzeczka dosyć tak wysoko stała i właśnie mogę powiedzieć śmiało, że to, kim stałam się W przyszłości to jest właśnie bardzo duża zasługa tej grupy, tego towarzystwa Stefana. Stefan był w naszej grupie takim no, niekwestionowanym autorytetem właśnie w dziedzinie języka polskiego, literatury, teatru. Był takim naprawdę osobą, do której zawsze można było pójść, dopytać. Jeszcze wiele, wiele lat później, kiedy już nasze kontakty tak się rozluźniły, bo wiadomo, każdy swoje życie, praca, dzieci, rodziny i tak dalej, więc był taki czas, kiedy te kontakty się poluzowały, ale ja zawsze miałam tak z tyłu głowy takie przekonanie, a ponieważ uczyłam języka polskiego, więc zawsze miałam takie przekonanie, że jeśli będę miała jakieś wątpliwości, czegoś nie będę wiedziała, zawsze tak jakby Stefan był tą osobą, do której mogłabym się zwrócić, dopytać, poradzić się, zawsze mogłabym liczyć. Tak jak powiedziałam, Stefan był no, osobą wyjątkowo taką mądrą, był autorytetem, ale nigdy jakoś tak nie dał nam odczuć tego. I tak jak mówiłam, ja byłam taka, no niewiele pojęcia miałam. Była przepaść między wiedzą jego a moją. Ja dopiero zaczynałam, dopiero się uczyłam, ale właśnie nigdy jakoś nie odczułam tego, nigdy nie dał tego odczuć, że może jesteśmy jacyś gorsi, głupsi, mniej wiemy. Spotykaliśmy się na tych klubach, tak właśnie jak tutaj myślę, że nie tylko ja wspominam. To były naprawdę takie bardzo, bardzo wartościowe spotkania, więc dyskutowaliśmy na temat przeczytanych książek, obejrzanych filmów, muzyki, której słuchaliśmy. Pamiętam, pasjonowaliśmy się tak, no, poezja śpiewana, więc pamiętam bardzo dobrze, Bułat Okudżawa, Ewa Demarczyk. Ewa Demarczyk to była po prostu taka moja ulubiona no, pieśniarka, tak można, i Bułat Okudżawa. Znaliśmy na pamięć całe teksty, pamiętam, i śpiewaliśmy z pamięci piosenki Ewy Demarczyk. I wtedy, kiedy Stefan już rozpoczął studia w Krakowie, więc pamiętam, miał okazję i właśnie był na występie Ewy Demarczyk w piwnicy pod Baranami. Kiedyś przy jakimś tam spotkaniu pochwalił mi się tym, powiedział, że zawsze mnie kojarzy z Ewą Demarczyk i pamiętam, że wtedy tak trochę mu zazdrościłam tego występu, <laughs> że właśnie na żywo, że tam się znalazł.
No, spotykaliśmy się też w plenerze, właśnie nad Bugiem, robiliśmy ogniska. No i no wiadomo, w tamtych czasach coś tam się wypiło, ale oczywiście no nie było to jakieś takie na potęgę pijaństwo. Kojarzę, piliśmy wtedy sangrię, wtedy taka modna była sangria. No i gdzieś tam, kiedy siedziało się całą noc, to grzańca robiliśmy i piliśmy. Pamiętam w mieszkaniach u naszych kolegów, koleżanek, u Jarka Wasiluka. Jarek, mogę powiedzieć o Jarku też, <laughs> Jarek Wasiluk to z kolei, tak jak Stefan był od literatury, od teatru takim autorytetem, to Jarek Wasiluk od muzyki. Właśnie pamiętam nagrania, które... No zresztą Jarek tak jakby tutaj na te nasze spotkania przygotowywał oprawę muzyczną, więc tutaj utwory, które gdzieś tam na szpulowym magnetofonie były nagrane, więc w ogóle to był taki niesamowity klimat, nastrój. Siedzieliśmy często bardzo długo, do samego rana. Nieraz wracałam do domu nad ranem pustymi ulicami Białej i po tych spotkaniach. I no, także naprawdę wspominam to jako wyjątkowy czas, jako taki czas, no, którym no naprawdę tak, no mówię, stałam się tym, kim jestem. Te spotkania, to wszystko mnie ukształtowało. Ja po prostu i bardzo cieszę się, że... Aha, jeszcze może jedną rzecz powiem. Tam wśród wierszy, to nie powiedziałam o tym właśnie, że podczas jednego z takich spotkań Stefan z Wieśkiem zrobili nam taką niespodziankę miłą, więc napisali te wiersze, sonety o każdym z nas. Sięgam czasem tam, ja zostałam jako czarodziejka z krainy czasu, tak byłam przez nich po prostu odbierana, widziana. I zawsze jakoś czas, upływ czasu to była ta rzecz, która szczególnie jakoś tak mnie dotykała, obchodziła. I nawet nie sądziłam, że właśnie w tej chwili, teraz, po tylu latach, że to się stanie takie, takie prawdziwe, takie, takie bliskie i może nawet powiem, z wiekiem tak bardzo zaczyna boleć ten upływ czasu. To, że Że zostało nas z tej grupy tak niewiele osób, bo tak naprawdę i w sumie tak nie wiadomo, kto kolejny, kogo będziemy musieli kolejnego żegnać. Ale to bardzo dobrze, wspaniale, że jakieś okruchy w postaci właśnie tych wierszy, książek, że coś po nas jakoś zostanie. To taka odrobinka nadziei w tym wszystkim.
W związku z wydaniem tomiku wierszy Spotkanie w drodze, sonety dla przyjaciół, nasuwają się, wracają wspomnienia o jego autorach, Wiesławie Gromadzkim i Stefanie Wrzosku. Chodziliśmy razem do Liceum Kraszewskiego w Białej Podlaskiej. Wieśka zaczepiłam kiedyś w drodze do szkoły. Dowiedziałam się, że brał udział w Olimpiadzie Wiedzy i Polski o Polsce i świecie współczesnym na poziomie centralnym. Chciałam się bliżej dowiedzieć, jak do tego doszło, jak wyglądała ta olimpiada. Wiesiek wygrywał również liczne konkursy. W nagrodę za osiągnięcia w olimpiadach został nagrodzony wyjazdami na Kubę, do Jugosławii, do byłej Jugosławii, do Dubrownika i do Moskwy. To były lata 70. ubiegłego wieku, więc każdemu imponowały takie wyjazdy. Wiesiek zawsze był bardzo skromny, spokojny, imponował wszystkim swoją wiedzą i wrażliwością. Po prostu był nieprzeciętny. Rozmowa z nim była zawsze ciekawa, przyjemna. Nigdy nie brakowało interesujących tematów. Często pogrążony w myślach, spacerując ulicami, nie widział swoich znajomych, swoich bliskich, więc trzeba było głośno zawołać, żeby zwrócił na nas uwagę. W liceum zaczęły się kształtować jego zainteresowania pisarskie i dziennikarskie. Jego z największych pasji literackich stała się poezja. Mimo swoich sukcesów w szkole nigdy nie był odpowiednio, dostatecznie doceniony. Wiesiek chodził na kółko literackie w szkole ze Stefanem Wrzoskiem i innymi kolegami. Tutaj nawiązała się między nimi bliska więź i przeniosło się to do naszych domów.
Przypomniało mi się, że widywałam wcześniej Stefana Wrzoska w Bibliotece Miejskiej. Pożyczaliśmy razem książki, zapamiętałam go z blond czupryną, z długimi włosami, jakie się nosiło w tamtych czasach, z lokami. Krąg kolegów i przyjaciół Stefana i Wieśka ze szkoły stale się powiększał o osoby o podobnych zainteresowaniach, podobnej wrażliwości. Łączyła ich wspólna nić porozumienia. W pewnym momencie dołączył do nich Stefana brat, jego przyszła żona. Kółko literackie przeniosło się na spotkania do domów. Najczęściej było organizowane przez Stefana i Wieśka. Stefan nadawał im ton, charakter. Potrafił bardzo uważnie słuchać. Rozmawialiśmy o książkach, filmach, sztuce i przy tym słuchaliśmy poezji śpiewanej, przeważnie Ewy Demarczyk, Niemena, Bułata Okudżawy, Marka Grechuty. Były wspólne spacery, ogniska, wyjścia do kina, kuligi, Sylwester i prywatki. Tańczyliśmy przy płytach winylowych. Odczuwaliśmy podobne myśli, emocje, wzruszenia. Były tematy filozoficzne nad sensem istnienia, świat widziany oczami 17-19-latków, oczekiwania, nasze marzenia. Rozmawialiśmy o wątpliwościach i niepewnościach. Opowiadaliśmy też o swoich przeżyciach, co było bardzo ważne w tamtym okresie. Grupa dawała wsparcie. Mieliśmy świadomość, że ktoś nas słucha, że ktoś nas rozumie. Dzięki temu rosło poczucie własnej wartości. Zapominaliśmy o kompleksach, niepowodzeniach. Czuliśmy się po prostu swobodnie. A w szkole panował wtedy rygor, dyscyplina. Nauczyciele byli bardzo surowi. Musieliśmy przestrzegać zasad. Stefan mówił bardzo piękną polszczyzną. Miał talent krasomówczy już w tamtych czasach. Potrafił precyzyjnie formułować swoje myśli, wyrażać je w sposób bardzo zrozumiały, barwnie. W czasach licealnych zaczął pisać wiersze w sposób subtelny, bardzo subtelny, dawał wyraz swoim emocjom. A bardzo ważni dla niego byli znajomi, którzy się często z nim spotykali.
Umiał też oczarować dziewczyny, prawiąc komplementy. Pisał dla nich wiersze, zdobywał ich serca. Miał w swoim gronie dużo wielbicielek, które go podziwiały, skrywając swoje uczucia. Jego talent literacki dostrzegli również nauczyciele, którzy wytypowali go na studia. Wybrał teatrologię w Krakowie, na Uniwersytecie Jagiellońskim. Wspomnienia o Wieśku zawsze pozostają częścią moich wspomnień z młodości. Koledzy, których już nie ma wśród nas, pozostali w naszej pamięci.
Nazywam się Ireneusz Wagner. Jestem byłym prezesem Klubu Literackiego Maksyma w Białej Podlaskiej. Do Klubu Literackiego Maksyma w Białej Podlaskiej przyszedłem w roku 84 i właśnie w tamtym okresie poznałem Wiesia Gromadzkiego i Stefana Wrzoska. Aczkolwiek z Wiesiem Gromadzkim łączyła mi aż do jego śmierci przyjaźń. Oczywiście wspólne zainteresowania poezją, literaturą, wspomnieniami regionalnymi w Białej Podlaskiej. Wiesio Gromadzki był niezwykle bardzo ciepłą osobą, wybitnym literatem, wybitnym regionalistą. Zawsze pamiętam, kiedy zaczynałem w tym początkowym okresie pisać, przychodzić do klubu literackiego, poznawałem nowych poetów, nowych pisarzy. Wiesio Gromadzki zawsze brał pod swoje skrzydła młodych poetów, bardzo dużo nam pomagał w wydawaniu tomików. Oczywiście bardzo dużą wiedzę miał na temat poetów, pisarzy nie związanych z Białą Podlaską, ale oczywiście mieszkających poza granicami naszego miasta. To byli bardzo wybitni pisarze. Wiesio był oczywiście związany z wieloma ogólnopolskimi klubami literackimi w całej Polsce. Miał spotkania w całej Polsce, w klubach literackich, w domach kultury. Prowadził spotkania autorskie dotyczące naszej ziemi tutaj podlaskiej, południowego Podlasia. Przyjaźnił się z wielkoma, wielkimi pisarzami, przede wszystkim ze świętej pamięci Zdzisławem Młoczkowskim, wieloletnim naszym przewodniczącym konkursu ogólnopolskiego imieniem Kraszewskiego. Wiesio Gromadzki zapoczątkował podlaskie spotkania literackie. W tym roku właśnie obchodzimy 40-lecie Klubu Literackiego Maksyma oraz ogólnopolskich spotkań literackich. Akurat tak się złożyło, że ja też obchodzę 40-lecie swojej twórczości. Stefan Wrzosek, taka ciekawostka, że w 90 roku, gdy wydawałem swój pierwszy tomik poetycki Ty i ja i nic nie jest. Była to poezja dosyć umieszczona w nurcie awangardowym. Stefan Wrzosek napisał mi wspaniały wstęp do tego tomiku. Bardzo zauroczony jestem i do tej pory uważam, że to był mój najlepszy tomik. Ale to, o czym pisali, wspólnie działali, oczywiście na niwie harcerskiej, literackiej, Stefan Wrzosek jako polonista i Wiesio Gromadzki jako literat, jako oczywiście też wspaniały dziennikarz związany ze Sztandarem Ludu, Dziennikiem Wschodnim, Słowem Podlasia. Mieli niesamowitą wiedzę. Potrafili na spotkaniach literackich, oczywiście w małym, w dużym gronie, zachęcać do czytania, do zapoznawania się z naszą twórczością, z twórczością tego regionu. Uważam, że wyjęcie z archiwum, ze strychu, można by tak powiedzieć, tych ich wierszy z lat 70. wspólnych Wiesia Gromadzkiego i Stefana Wrzoska jest no, wspaniałą rzeczą. Dla mnie to są relikwie. I dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich na spotkanie.